Witamy w B B T V. Chcielibyśmy Wam dzisiaj przedstawić historię o wypadku samochodowym i jak się zakończyła. Więc słuchajcie i oglądajcie. Jadę sobie samochodem zabawkowym, bo jeszcze nie mam prawo jazdy. O nie, Gargamel! Uciekam, uciekam od Gargamela! Szybko uciekać od Gargamela! Szybko! O nie, jakiś samochód jedzie! Oj, wypadek spowodowałam. Czy tam coś się stało? Czy coś tam się stało? Muszę zadzwonić na policję. Muszę zadzwonić na policję. Muszę szybko zadzwonić na policję. Pomocy, pomocy. Dzwońcie na policję. Wreszcie przyjechała policja i pomoże nam. Na pewno tam się nic nie stało. To nie był aż taki zły wypadek. No, Peppo, spowodowałaś wypadek, jak widzę. Hmm? Masza? Masza, ty jesteś policjantką? Tak, ja jestem policjantką. Spowodowałeś wypadek i dlatego muszę ciebie aresztować. Ale dlaczego mnie? To nie ja jechałem, to nie ja jechałam. Jak ty nie jechałaś? Ty jechałaś tym samochodem. Przecież widziałem, jest to samochód zabawkowy, ale jechałaś nim, bo przecież nie masz prawa jazdy. No, no tak, to ja jechałam. No ale to nic się nie stało. Dobrze, ale i tak muszę ciebie wziąć ze sobą i zaprowadzić do twoich rodziców. No dobrze, jak tak musi być. Hmm. Co to tam się dzieje? Co to tam się dzieje? Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje?
Musiałam przywieźć Peppę, bo spowodowała wypadek. Było to samochodem zabawkowym, ale nieważne. Hmm? Ty jesteś policjantką, Masza? Od kiedy to ty jesteś policjantką? No właśnie, tato, ja też tak się pytałam, od kiedy ona jest policjantką? To nie jest teraz ważne. Po prostu spowodowała wypadek i chciałam przywieźć do domu. I chciałabym poprosić, żeby to się już więcej nie powtórzyło. Dobrze, Maszo, dobrze. Tak zrobimy. Już Peppa nie będzie jeździła teraz takim samochodem. Teraz będzie się bawiła z George'em w pokoju. Dobrze, tatusiu, to ja już nie będę jeździła takim samochodem. Dobrze. No, no to dobranoc, dzieci, i widzimy się jutro.